Cześć skurwysyny, dzisiaj pokażę wam moją willę.
Hello motherfuckers, today I'll show you my villa.
Jesteśmy na wieży, a w oddali widać kurewski kanion.
We're in the tower and there's a fucking canyon in the distance.
Kokaina od Escobara.
Cocaine from Escobar.
Jesteśmy w neterowym ogrodzie, nie ma na co czekać, ruszamy dalej.
We are in the Nether Garden, there is nothing to wait for, we move on.
Tutaj trzymam mój dorobek.
Here I keep my legacy. Time for Wixa of the Chelmsa Days of twenty eighteen.
Kochani, zaczynamy sześćdziesiąt minut z Malosem i tak na start. Ile? Ile?
Baby out. What are you doing? Baby out.